Opublikowałem niedawno film, w którym to filmie odpowiadałem na pytania swojej kursantki i w jednym z tych pytań było nawiązanie do filmiku, na którym to jechałem za egzaminem przez Górkę Gołonoską. I po publikacji tego filmu, tego z pytaniami, skontaktował się ze mną jeden z widzów, który zadał mi pytanie, po co ten egzamin jechał na Górkę Gołonoską, skoro tutaj nic nie ma. W sensie, że nie ma tutaj jak czy gdzie wykonać zadań egzaminacyjnych. Otóż na górce można wykonać wiele zadań egzaminacyjnych, choćby na tym odcinku, na który egzamin nie wjechał, można wykonać chociażby zawracanie. Jest to odcinek, który nie ma przejazdu, więc zawracanie jak najbardziej tutaj trzeba wykonać, jeżeli byśmy tutaj wjechali. Po drugie, górka, jak sama nazwa wskazuje, jest wzgórze, wzniesienie. Jedziemy tutaj, będąc cały czas pod górę, bądź z góry, więc możemy tutaj zobaczyć, jaką ten zdający ma technikę kierowania, czy potrafi sobie w takich warunkach radzić. Kolejna rzecz, zachowania w stosunku do pieszych. Jak widzimy tutaj, pomimo że są chodniki, chodniki są bardzo zniszczone i bardzo często piesi poruszają się tutaj jezdnią. Są tutaj często zaparkowane pojazdy, a więc wymijanie się często na odcinkach zwężonych. Jazda drogami dwukierunkowymi.
Mamy tutaj skrzyżowanie z tak zwanym łamanym pierwszeństwem, których w tej chwili jest w przebudowanej Dąbrowie jak na lekarstwa, więc jedno z niewielu takich miejsc w mieście, gdzie egzaminator może na tego typu skrzyżowaniu sprawdzić, czy osoba zdająca potrafi sobie w takim miejscu radzić.
Dopytywał też, po co egzamin jechał pod cmentarz. Otóż, szanowny widzu, egzamin nie jechał nigdzie pod cmentarz, ale jeżeli już miałby jechać chociażby w tą ulicę, gdzie teraz, czyli pod cmentarz czy pod kościół, to zobaczmy. Tutaj znowu mamy przede wszystkim zachowania względem pieszych, bo tutaj już na bank piesi idą Idą jezdnią. Przy samym cmentarzu mamy łuk drogi. I znowu kłania się tutaj technika kierowania, umiejętności poruszania się w takich warunkach, a więc odpowiednio zredukować bieg na niższy. Tu jest dość duży parking. Na parking nie będę pod sam kościół jechał, ale można, skoro już tutaj przyjechaliśmy, można wykonać parkowanie. Można też wykonać zawracanie z wykorzystaniem infrastruktury tutaj w miejscu pomiędzy drzewami, gdzie ja to wykonałem. Tak więc, jak widać, tych zadań, które można na samej górce wykonać, jest naprawdę bardzo dużo. Bo zadanie egzaminacyjne to nie jest tak, jak często wiele osób myśli, że to jest zaparkować, zawrócić i tak naprawdę to jest wszystko. To każde polecenie egzaminatora, które dostajecie, to jest wykonywane jakieś zadanie egzaminacyjne. Więc tu na górce również dostajecie polecenie skrętu w prawo, skrętu w lewo. Są skrzyżowania z łamanym pierwszeństwem, ze znakami. A że egzaminator wybrał przejazd tędy, takie jego prawo. Jest to droga publiczna, ogólnie dostępna, więc jak najbardziej tutaj miał prawo tego kursanta, tego zdającego pokierować. I to zrobił. Więc wszelkie pytania, po co tutaj akurat w tej sytuacji pojechali, to już należy tak naprawdę kierować do WORD-u, a nie do mnie. Ja w tym momencie nie jestem w żaden sposób stroną.